Cześć, witajcie na ranczu. Wreszcie udało się skończyć tą spiżarkę, którą widzieliście jakiś czas temu. Kilka odcinków do tyłu widzieliście, jak rozpocząłem. Dzisiaj walczyłem jeszcze ostatnie szlify. Trochę desek, trochę malowania jeszcze było. I tak to mniej więcej się prezentuje. Myślę, że moja miśka powinna być zadowolona. I wreszcie mogę przejść do następnych tematów. Dzisiaj jest piątek, więc jutro jakiś ze zwierzakami odcinek na pewno wpadnie. No, kochani, mam nadzieję, że się podoba. To taki szybki zwiastun, co u mnie. Dzięki za oglądanie. Aha, jeszcze jedno. Widzę, że pozytywny odzew jest odnośnie pszczół, więc na pewno będziemy w tym temacie działać, jeśli chodzi o pszczoły. Ręce brudne z malowania. <laughs> Kurczę, aż wstyd. Dobra, dziękuję, trzymajcie się. Miłego wieczorku, hej!